Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na mecz z nadzieją, że wspólnie przeżywać będziemy wielkie emocje.
Siema, witam tutaj Daper. Nagrywamy nasz pierwszy mecz. Zaczęliśmy dopiero grać w FIFA World.
Sędzią głównym tego spotkania jest Siergiej. Dobra pozycja do oddania strzału.
Zaczęliśmy mecz w drużynie tygodnia.
No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Po tym jak piłka opuściła boisko,
Niedokładne podanie niestety.
akcja zatrzymana.
Jak wspominałem, nagry- to jest nasz pierwszy mecz. Dopiero zaczęliśmy nagrywać. Nagrywam z moim kuzynem Dawidem.
Ależ ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Yy, filmiki będą pokazywane z dwóch kont, z mojego i z Dawida.
Brawo! Jak najbardziej słuszna decyzja wyjściem od bramki. Czy to wykorzysta?
Ale ja już trochę zacząłem wcześniej grać, ale myślę, że,
Ale ślicznie uderzył. Ale znakomicie to wyłapał.
że będzie dobrze. No.
Blisko pole karne, może strzelać. Pięknie dograł. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Ale się wściekły na siebie. Zmarnował taką dogodną sytuację.
Dobra, zaraz będzie bramka.
To musi być gol. Szansa! Ale pięknie, cudownie, kapitalnie!
Brawo, gol! Po dwudziestu trzech minutach prowadzimy jeden do zera.
No, dobry odbiór po stracie piłki.
Szybki odbiór.
Obojętnie.
Jednak niedokładne podanie.
Ach, szkoda, strata.
Tak miało być.
Dośrodkowanie w pole karne. Rybicki nie dał się pokonać.
No, udało się uderzyć, jednak nie było bramki i
Oddaje strzał. Nie daje się pokonać. Teraz odbił piłkę. Będziemy mieli rzut rożny.
rzut rożny.
I będziemy mieli rzut rożny. Czy to wykorzysta?
Podanie po ziemi.
Będzie strzelał?
Strzał i prosto w zawodnika.
No i powstrzymał akcję. No, błąd, strata. Ależ znakomicie obronił. Wybili piłkę, ale będzie rzut rożny. Dobrze uderzył głową.
Aut na wysokości pola karnego, jeśli dobrze to rozegrają, mogą zaskoczyć obronę.
Dzisiejszy mecz jest rozgrywany na koncie Dawida.
Realizator prezentuje nam statystyki. Zobaczmy, kto więcej uderza. Brawo!
I piękny gol, druga bramka tego samego zawodnika.
Gol!
Polaka.
Tak, to Polak. Po trzydziestu ośmiu minutach prowadzimy dwa do zera. Wydaje mi się, że to będzie pewna wygrana, chociaż,
Dobra interwencja obrony.
To jaki kolor?
chociaż może tu się wiele stać.
Strata w środkowej strefie boiska. Uwolnił się spod opieki, ma strzela! Mamy bramkę, proszę Państwa!
I trzy zero. Hat-trick.
Chociaż nie dobiegła końca jeszcze pierwsza połowa, mecz staje się jednostronny. Nie dają rywalowi żadnych szans. Pogba.
Brawo, trzy zero i bramka do szatni.
No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Sędzia kończy pierwszą połowę. Rezultat trzy do zera.
Po pierwszej połowie prowadzimy trzy do zera i zaczynamy drugą połowę.
Oho, mamy zaskoczenie. Faworyt przegrywa do przerwy. Na szczęście w futbolu liczą się nie tylko statystyki i porównania. Tak grając, tak strzelając, nie mają szans nie tylko na wygraną, ale nawet na remis.
Jak wspominałem,
Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika.
gramy teraz y, drużynę tygodnia.
Gabri.
Później może zobaczymy sezon online może.
Rybicki.
Piękne podanie i
To wykorzysta! No szybko się pozbierali.
niestety nie wykorzystał tego, ale myślę, że tu już mecz rozgrywa Dawid w formie zabawy.
Znowu są w posiadaniu piłki. Może być groźnie, ten zawodnik rzadko marnuje okazję do strzelenia bramki.
O. I wklić.
Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Czy to wykorzysta? No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać.
O. Kolejna szansa.
Chciałem strzelić podaniem.
Odegrał ponownie piłkę. Aj, teraz strata. Stracili, ale odzyskali piłkę. No i popędzili mu z pomocą.
Nie trafi. Widzę.
Trener decyduje się na zmianę. Gabri.
Szykuje się chyba rajd bramkarza. Tak.
Udany atak i w dodatku nie jest sam, wspierają go partnerzy.
Ciągle bramkarz przy piłce. Czy uda mu się oddać strzał?
Czy to uderzenie?
Tak. Jednak nie udało się strzelić gola.
Mocne uderzenie! Broni z najwyższym trudem. Przechwycili przeciwnicy. Gabri.
Spalony.
Wspaniałe uciekł obrońcom.
Dobre podanie, sam na sam.
Broni i grają dalej. To błąd strata.
Jednak nie wykorzystał. Chciał podać, jednak drużyna przeciwna przechwyciła piłkę. Dobry odbiór bramkarza. I sam na sam.
Znalazł się na czystej pozycji.
Podanie i gol.
Piękny gol!
W dziewięćdziesiątej minucie cztery bramki Rybicki. dziewięćdziesiąta minuta i prowadzimy cztery do zera.
Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie.
Myślę, że to już nie będzie żadnych zmian w wyniku, ale jeszcze gramy.
Pogba.
Tutaj jeszcze wyrzucę z autu i wydaje mi się, że sędzia zakończy mecz.
Nie wiem, czy się ze mną, Włodek, zgodzisz, ale ja jestem doprawdy zdziwiony tym wynikiem.
Jeszcze.
Całkowicie się z tobą zgadzam. Oczywiście bukmacherzy zacierają jedynie ręce z radości. Niewiele do końca i będzie rzut wolny po faulu. Zatrzymany atak.
Koniec meczu.
Koniec spotkania, efektowna wygrana cztery do zera.
Wygraliśmy cztery do zera i tutaj jeszcze parę słów od Dawida.
No, jak wam się spodobało, poproszę o lajka i o subskrypcję.
Wynik mówi wszystko. To było bardzo jednostronne widowisko.
Kończymy.
Cóż.